Co Xiaomi powyprawiało na rynku modelem Poco X3, każdy wie, ale też może nie każdemu się taki monopol podoba, więc może taki cichy bohater realme modelem 7 i 7 Pro trochę powalczy w naszym imieniu i podbierze trochę klienterię Xiaomi. Majster Pirzu, te dwa telefony i zapraszam do materiału. Generalnie z założenia ten materiał miał być porównaniem tych dwóch modeli, żeby, wiecie, upiec dwie pieczenie na jednym ogniu i fajrant, ale po testach doszedłem do wniosku, że pytanie nie brzmi, który z nich wybrać, tylko czy warto je wybrać względem Redmi Note 8 Pro, Poco X3 i tak dalej, bo różnica cenowa między tymi telefonami to co najmniej 500 zł i jest adekwatna do tego, co otrzymujemy. 7 Pro ma lepszy i stabilniejszy procesor, choć w codziennej pracy raczej działają tak samo dobrze. Jakościowo, kolorami i jasnością dużo lepszy ekran, jest nieco prężniejszy, lepszy aparat, 65W ładowarka, a nie 33. Po prostu Realme 7 to bardziej rywal dla Redmi Note 8 Pro i gdybym miał wybierać między nimi, wybrałbym właśnie prawdziwego ja, choć nie uważam, że jest to jakaś deklasująca przewaga. Siódemka ma jaśniejszy ekran z 90 Hz, jest nieco węższa, zarówno aparat, jak i wydajność są bardzo do siebie zbliżone, tak samo szybki czytnik linii papilarnych dla mnie ulokowany jest w wygodniejszym miejscu, 33W ładowarka względem 18, a jedynym mankamentem mogą być gorsze, takie bardziej nijakie wibracje i w sumie dotyczy to zarówno siódemki, jak i 7 Pro, ale dotyczy też ich wspólna 3-letnia gwarancja producenta i 2 miesiące na ewentualną wymianę telefonu, gdy znajdziemy wadę fabryczną. Tylko no, to brzmi spoko, na materiałach promocyjnych, marketingowych wygląda zacnie, ale ja tego nie zweryfikowałem, raczej nie będę mieć takiej możliwości, więc ja za to nie ręczę, bo to różnie bywa z tymi polskimi gwarancjami, reklamacjami, regulaminami i tak dalej. Jestem optymistą i mam nadzieję, że będzie to działać lepiej niż gwarancja Mercedes-Benz Polska czy regulamin firmy kurierskiej FedEx, który złamał wszystkie punkty podczas mojej przesyłki i okradł ją na 2000 zł. Także nie polecam. Ale jeżeli zapytacie, czy polecam siódemkę czy Poco X3, no to tutaj zdecydowanie Poco X3 dopłaciłbym, jeżeli miałbym taką możliwość, ale porównując do 7 Pro, no to 7 Pro bardzo mocno gryzie po piętach X3 najbardziej prozaicznymi aspektami. 7 Pro nie idzie w parze z, nazwijmy to, idiotyczną modą i nie jest duży jak chłodnica od Jelcza. Jest węższy, krótszy, chudszy, lżejszy, czego rezultatem jest bezapelacyjnie lepszy komfort pracy. Da się nawet obsłużyć jedną ręką ekran o rozmiarze 6,4 cala Full HD+ w technologii OLED, który najlepszy nie jest, ale z tego zestawienia jest bezkonkurencyjny. Dotyczy to kątów, kolorów, jasności, kontrastu i wszystkiego innego. I co prawda ma tylko 60 Hz, ale w tym budżecie, kiedy po prostu trzeba liczyć się z kompromisami, to zdecydowanie wolę OLED 60 Hz lepszy jakościowo względem 90 czy 120 Hz IPS LCD Tym bardziej, kiedy OLED daje nam kolejne przewagi w postaci np. Always on Display czy czytnika linii papilarnych w ekranie. Nieocenione jest komfortowe odblokowanie leżącego telefonu na biurku, żeby to jeszcze dobrze działało, czy stojącego w uchwycie samochodowym, zaś sam czytnik działa szybko, stabilnie, w porządku. Tak jak działać powinien, a działanie tylko nie czytnika, a systemu z pewnością jest dla wielu osób kluczowym, powtórzę, aspekt, albo nie, synonim sprawdzę. Kluczowym atrybutem przy wyborze telefonu problem jednak leży w tym, że ten temat w tym przypadku jest dość zagmatwany. Chodzi o to, że 7 Pro ma nieco wolniejszy procek względem Poco X3, benchmarkowo podobny do tego z Realme 7. Utrapieniem w ocenianiu, czy telefon jest szybki, jest to, że wyższy klatkaż ekranu w Poco 7 daje wrażenie, powtórzę, wrażenie znacznie szybszego urządzenia, bo dla zobrazowania mój test szybkości wskazuje na minimalne różnice i w realnych odczuciach telefony działały tak samo powtarzalnie, stabilnie, choć czasem Realme potrafiły zerwać animację, ale ogólnie nie obyło się bez większego zamulania podczas pracy zasilanej przez energię ogniwa 4500 mAh nie do zajechania w ciągu dnia przez LTE, co najmniej 6 godzin SOT. Dla zobrazowania testy baterii PC Mark. Różnica pojawia się w szybkości ładowania. Zestawowe obok case'a i przewodu 65 W ładuje akumulator do 50% w niecałe 15 minut, więc można powiedzieć, że jest to swojego rodzaju przewaga, tylko nie wydaje mi się, żeby ona była na tyle istotna, że ktoś akurat dlatego kupi ten telefon, jak na przykład dla aparatów, które potrafią być synonim pierwszoplanowym czynnikiem przy wyborze smartfona. I żeby było ciekawiej, 7 Pro i Poco mają te same główne matryce aparatów. Sony IMX682 f1.9 bez optycznej stabilizacji obrazu, więc za różnicę odpowiada tylko i wyłącznie software, nie hardware. Realme 7, nie Pro, ma gorszą matrycę aparatu i jest to poziom zdecydowanie Redmi Note 8 Pro, dlatego porównuję Pro z X3. Za dnia akurat nie zdążyłem porównać, tutaj jakby zakładam, że aparaty radzą sobie podobnie, dobrze, tak zaciekawiło mnie, co się stanie, gdy słońce zajdzie i pojawi się mrok. Sytuacja wygląda następująco. Co będzie, to będzie, bo tutaj, tutaj, czy też tutaj tryb nocny działa gorzej niż moje ćwiczenie na poprawną wymowę, ale znowu tutaj, tutaj, czy tutaj, albo tutaj, Realme, robiąc większego kropa, wyłapuje krawędzie krawy, krzaków, robaków i wielu innych, więc sumarycznie raz na wozie, raz pod wozem. Podobny poziom, choć nieznacznie, chyba raczej preferuję foty z... Ej, nie, nie, stop. Ja przyjrzałem jeszcze raz te zdjęcia, zmieniam zdanie, nie mam żadnych preferencji, to praktycznie jedno i to samo, tylko wszystko zależy od warunków, od tego, jak kamera spojrzy i od humorków oprogramowania algorytmów. Jednego i drugiego. A szeroki kąt 8 megapikseli względem 13 megapikseli jest nieco gorszy. Mówię nieco, bo ten z Poco też szałowy nie jest.
No i dobra, na szybciocha jeszcze nagramy próbki wideo z Poco X3 i Realme 7 Pro w 4K 30. Oba nie mają 4K 60, oba nie mają możliwości przemieszczenia się pomiędzy obiektywami podczas nagrywania w 4K i zdaję sobie sprawę, że warunki do nagrywek są dupne, ale po pierwsze Warunki są równe dla obu, a po drugie jutro muszę odesłać telefony, więc jakby to jest jedyna możliwa sytuacja. To znaczy ja mówię, że warunki dupne, a w sumie bardzo taką pogodę lubię, co jest uznawane za dziwne. Ale, znaczy na Islandię bym pojechał, ale zdecydowanie z drugiej strony preferuję słoneczną Italię i nie wiem, czy to jest kryzys wieku mojego, czy kryzys egzystencjonalny, ale za to wiem, że autofokusy w obu przypadkach powinny być szybkie. Nie widzę ekranu Poco, więc nie ocenię. Oba nie mają telefony też optycznej stabilizacji obrazu. Zaczynam bieg z elektroniczną stabilizacją obrazu. Ja jeszcze nie weryfikowałem, jak to wygląda. Pomiędzy lewo, prawo, lewo, prawo, sytuacja pod kontrolą, więc Wy możecie ocenić, jak działa ta stabilizacja w obu telefonach. Nie wiem też, jak ścieżka audio, ale za to wiem, że muszę dopowiedzieć do tego, co zaraz Wam będę mówić. Dobra. Chód, że Poco ma aluminiową ramę, a Realme są w pełni plastikowe i Poco ma jeszcze dodatkowo diodę podczerwieni do sterowania urządzeniami multimedialnymi, czego Realme nie mają. I takim akcentem możemy sobie wrócić do... Wy zawsze mówicie, żeby pod tym nie przechodzić, to nie do mnie. Nazwijmy to studia. Tak jakby.
Przed podsumowaniem pozostała jeszcze garstka elementów. Tacka SIM w obu siódemkach to Dual SIM plus microSD, ale nie są uszczelnione jak w Poco. 7 Pro ma głośniki stereo, ale są płytsze, bardziej skierowane ku wysokim tonom względem X3. Czytaj, brzmią gorzej, ale i tak lepiej niż pojedynczy głośnik z siódemki. Wszystkie telefony mają NFC, jacka 3,5 mm z podobną jakością dźwięku na słuchawkach i wszystkie są wykonane z plastiku. Solidnie, ale nie podoba mi się tak zwana kanapkowa konstrukcja Realme, to znaczy ekran lekko odstaje od głównej bryły. To tyle, dziękuję. Podsumowując i reasumując, ja te telefony pożyczyłem do tego testu bezpośrednio od Realme, natomiast materiał nie był sponsorowany, pożyczyłem, przetestowałem, odsyłam, koniec, kropka. Ale w tym materiale znalazło się celowe lokowanie i promocja marki sklepu x-kom.pl, w którym możecie te telefony kupić za 800 i 1300 zł. Linki do tych produktów i sklepu umieszczam w opisie pod filmem. Są to linki śledzące, które informują jakby co, że jesteście ode mnie, z mojego polecenia, z mojego kanału i tak wspieracie moją niezależną współpracę, za co Wam bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o te telefony, Redmi Note 8 Pro i cała seria Redmi Note 9 czy Realme 7? Bezapelacyjnie Realme 7. Realme 7 czy Poco X3? Poco X3, ale czy Poco X3 czy Realme 7 Pro? Jeden i drugi mają swoje przewagi oraz bardzo dobre cechy wspólne, tylko Poco X3 jest zauważalnie tańszy o 30%. Ja uważam, że 7 Pro to bardzo dobry, godny rywal dla Poco, gdzie w ogóle występuje jakakolwiek możliwość obsługi jedną ręką z dużo lepszym ekranem, wieloma tak samo dobrymi rzeczami i swoimi mankamentami, tylko no pozostaje kwestia ceny. Ja jakby tutaj nie chcę być decydentem, czy warto dopłacać, czy też nie. Jakby dajcie znać w komentarzach, co wy o tym uważacie, a potencjalne osoby, które są zainteresowane, co wybrać, to albo to, no to będą mogły się posiłkować komentarzami, no bo ja też zawsze mogę powiedzieć, że nie, warto dołożyć dwie stówki do Pixela 4a z zachodu, no ale wtedy dojdziemy już do 2000. Ale taki spoiler alert, tak się Kolokwialnie mówiąc brzydko, zabujałem w Pixelu 4a, że spokojnie mógłby być moim delifonem i takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję. To co zawsze, zdrówka dla Was i najważniejsze globalnie na całym świecie, MP z Grubsona, miłość, pokój, wzajemny szacunek. Raz jeszcze dziękuję, do następnego razu, cześć.